Wszystkie Legia strzeliła w ostatnim kwadransie poszczególnych meczów. Właściwie dwóch meczów, bo dwa gole zdobyła z Cracovią i jednego ze Śląskiem. Mamy teraz rzut karny dla Legii Warszawa. To tak chyba w odpowiednią porę o tym ostatnim kwadransie zacząłem mówić.
Zupełnie niepotrzebne zagranie ręką.
Spójrzmy. Spójrzmy.
Zupełnie.
No nie, to jest jakaś kompletna głupota ze strony Muhammadu Traore. Może on też jest sfrustrowany, że no nie gra meczu życia. 89. minuta. Czy Legia znowu strzeli gola w ostatnim kwadransie? Ivica Vrdoljak. Vrdoljak! Bardzo pewne uderzenie, jest gol na 2-1. Zagłębie prowadzi już tylko 2-1 i pogramy tutaj jeszcze chwilę na Dialog Arenie.
Chyba nikt z nas się nie spodziewał, że to spotkanie może przyjąć taki obrót. Tak jak powiedzieliśmy, no zupełnie jakieś bezsensowne zachowanie Traore. Karne zupełnie niepotrzebne.